Dzisiaj będzie o kompetencjach czytelniczych, o tym, czy możemy czytać książki, nie mając odpowiednio wyrobionego hmm, warsztatu czytelniczego, czy możemy cieszyć się książkami, które spozierają jednak z półek, które znajdują się dużo wyżej niż te, które z założenia powinny do nas przemawiać. Ale będzie też o wyjątkowych książkach dla dzieci, ponieważ chcę Wam dziś pokazać najbardziej wyjątkowe pozycje dla dzieci, jednotomowe, jakie w życiu czytałem. W zasadzie wszystkie te tematy może w sobie łączyć jeden autor, Wit Szostak. Wit Szostak, którego ja już polecałem Wam tyle razy ze względu na jego przebogatą formę, eksperymentowanie z formą, ze względu na to, w jaki sposób on tworzy swoje wspaniałe opowieści, bo przecież cudze słowa, bo przecież szczelinami, bo przecież rumowiska. Wit Szostak to jest jeden z tych autorów, którzy hmm, chyba zapomnieli w swojej twórczości o tym, że w literaturze wszystko już było i konsekwentnie, mam wrażenie, wymyśla koło na nowo i robi to bardzo, bardzo skutecznie. Ale tym razem Wit Szostak będzie formalnie w dużo prostszej wersji, w mniej eksperymentalnej, bo tym razem książka dla dzieci. Potencjalnie jest ona bardzo prosta i pozbawiona jakiejkolwiek większej akcji, bo wszystko zaczyna się od tego, że dziesięcioletnia Klara budzi się sama w domu. Otóż wakacje dobiegły końca i miała wrócić do szkoły, miała wrócić do normalnego życia, natomiast obudziła się sama w wielkim domu i nie bardzo wie, co się z tymi rodzicami stało. Tu ich nie ma, kartki żadnej nie zostawili, natomiast wszelkie bagaże zniknęły. Okazuje się co więcej, że w domu jest ktoś jeszcze, również dziesięcioletni chłopiec o imieniu Janek, którego Klara nigdy dotąd nie spotkała, a który twierdzi, że mieszka w tym domu praktycznie od zawsze i kiedy oni po prostu odwiedzali ten dom, to on sobie spał smacznie na strychu, nikomu nie wadząc, nikomu nie przeszkadzając. Tyle, że właśnie w tym momencie zaczyna się ta główna tajemnica całej tej powieści. Dlaczego te dzieciaki są same w domu? Co się wydarzyło? Gdzie podzieli się dorośli? I dlaczego zdaje się, że te dzieciaki są jakby z dwóch różnych światów? Bo Klara to jest dziewczynka ze współczesności, natomiast Janek to jest chłopiec z późnych lat pięćdziesiątych, chłopiec, który zapamiętał świat zupełnie inaczej. Ta tajemnica łączy tych dwoje, którzy postarają się odkryć sekret, kim są, co robią w tym domu, dlaczego tutaj nikogo nie ma i, i co możemy z tym począć. To wszystko sprawi, że te dzieciaki, choć na początku może nie będą pałały do siebie jakąś szczególną sympatią, będą musiały zawrzeć sojusz, a wkrótce i potem zaprzyjaźnić się. I choć koniec końców nie jest to wielkie zaskoczenie i choć koniec końców można byłoby stwierdzić, że to wszystko było no, stosunkowo łatwe do przewidzenia, To jednak styl Wita Szostaka i sposób, w jaki on kreuje tę opowieść, sprawia, że naprawdę nie sposób zarzucić tej książce cokolwiek. Ona jest powolna, ona toczy się w ślimaczym wręcz tempie, ona skupia się na emocjach, ona skupia się gdzieś na eksploracji, na poznawaniu tego domu, na poznawaniu jego tajemnic, bo w tym domu dzieją się dziwne rzeczy, na przykład cukierki codziennie trafiają na to samo miejsce, choć nie wiadomo, kto je tam stawia, choć nie wiadomo, kto je uzupełnia, to każdego dnia cukierki są uzupełnione, cukierków jest dużo, cukierki są schowane dokładnie w tym samym miejscu, nawet jeżeli wcześniej dziecko położyłoby się z nimi spać. Czytając Wylinkę, miałem takie odczucie, jakbym sam cofnął się do lat dziewięćdziesiątych i czytał te pierwsze wspaniałe opowieści dla dzieci, które wtedy poznawałem. Czułem ten klimat takiej dawnej opowieści u Wita Szostaka. Klimat, który podbijały dodatkowo ilustracje Aleksandry Krzanowskiej. Nie jestem fanem tego stylu, który Aleksandra Krzanowska zaprezentowała w Wylince, ale jednocześnie jestem zakochany w tym stylu, bo uważam, że żaden inny styl nie oddałby tej fabuły równie dobrze. Mamy coś naprawdę fajnego, głębokiego, coś, co znowuż odnosi się, mam wrażenie, do rdzenia tego, z czego słynie twórczość Wita Szostaka, bo niezależnie od tego, czy spojrzymy na cudowne, cudze słowa, czy spojrzymy na Szczelinami, czy spojrzymy na Rumowiska, wszystkie te książki w jakimś stopniu bazują na pamięci, bazują na postrzeganiu, indywidualnym postrzeganiu świata, na indywidualnym podejściu do niego, dzięki czemu ten subiektywizm wręcz uderza z tych książek. Ten subiektywizm jest wyprowadzony wręcz do rangi artyzmu i my możemy spojrzeć tak głęboko w tematy na pozór normalne, na pozór codzienne, że w głowie się to absolutnie nie mieści. Rzucę takim porównaniem, może to głupie porównanie, ale lubię sobie myśleć, że dusza ludzka jest pewnego rodzaju enigmą. Jeżeli tak jest, to Wit Szostak potrafił tę enigmę złamać, złamać jej kod i potrafił po prostu rozszyfrować to, co nam gra w duszy, a przynajmniej co w mojej duszy gra. I dzięki temu jego teksty trafiają do mnie tak mocno, że ja mogę się tylko zachwycać. Mogę się zachwycać, choć czuję cały czas, że nie mam do tego kompetencji odpowiednich. Mogę się zachwycać, chociaż cały czas mam wrażenie, że odstaję od tych książek Wita Szostaka i patrząc na książki, jakie czytam, wręcz należałoby powiedzieć, no hola gościu, ale ty do Wita Szostaka. I to jest właśnie ten temat, który chciałem dzisiaj też poruszyć, bo mam wrażenie, że często nie sięgamy po jakieś książki, ponieważ czujemy, że nie mamy odpowiedniej wiedzy, odpowiedniego doświadczenia, że nie będziemy w stanie odczytać wszystkich poukrywanych znaczeń w tych książkach. To jest książka dla dzieci, owszem, ale Wit Szostak napisał książkę dla dzieci, która nie tylko zachwyci dzieci, a przynajmniej powinna zachwycić te dzieci, które kochają dobrze wykreowanych bohaterów i tajemnice, ale też dorosłych, którzy odnajdą w niej szereg takiej totalnej, dojrzałej mądrości, takich doświadczeń, które dla nas również są aktualne, które nigdy się nie dezaktualizują. Wit Szostak po prostu stworzył to, co ja zawsze najbardziej chwalę. Książkę dla dzieci, która jest zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. I sądzę, że jednak będzie miała więcej czytelników dorosłych, bo jako książka dla dzieci może być jednak lekko ciężka, lekko przytłaczająca, pozbawiona akcji, pozbawiona tej otoczki znanej z dzisiejszych mediów, czyli tej, powiedzmy, no sieczki serwowanej przez telewizję, przez współczesne animacje, tego, że akcja goni akcję, goni akcję i za akcją i lećmy za tą akcją. Ale to, do czego zmierzam, to jest fakt, że my nie powinniśmy obawiać się sięgać po książki tych autorów uznanych, nie powinniśmy obawiać się sięgać po żadne książki, bo może się zdarzyć tak, że ta książka, choć nie odczytamy jej zgodnie z intencjami autora, choć nie odkryjemy w niej tego wszystkiego, co autor chciał w niej utknąć, co poukrywał dla czujnego oka, to nadal może się okazać, że będzie to jedna z bardziej wyjątkowych lektur naszego życia. Ja tak mam z Witem Szostakiem. Od pierwszej lektury Cudzych Słów mam nieustannie wrażenie, że z jednej strony kompletnie nie rozumiem tych książek. One gdzieś wykraczają poza moje pojmowanie czytelnicze, ale z drugiej strony są mi tak bliskie na tym elementarnym poziomie emocjonalnym, że ja mogę się w nich tylko zakochiwać i tonąć w nich. Bo czy rzeczone cudze słowa, czy rumowiska, czy szczelinami, to są książki wyjątkowe, a każda z nich bazuje gdzieś na wspomnieniach, na tożsamości, na poczuciu własnego miejsca na świecie. Nie inaczej jest z Wylinką. Jeżeli miałbym powiedzieć coś, to mamy tutaj taki wspólny mianownik, że te wspomnienia, to poczucie przynależności gdzieś, bycia czegoś częścią jest tutaj istotne, tak jak i w innych książkach Wita Szostaka, co jest na swój sposób po prostu piękne, bo tworzy nam się taka siatka różnych utworów, które w jakiś sposób się ze sobą łączą, korelują ze sobą i dzięki temu my możemy je odczytywać za każdym razem jako pogłębienie tej poprzedniej książki. I nie potrzeba szczególnych kompetencji, żeby to wszystko zauważyć, żeby to odkryć. Nie potrzeba kompetencji do tego, żeby zakochać się w jakiejś książce. Wiem, snoby zawsze chcieliby, żebyśmy unikali tej kultury wysokiej. Snoby zawsze będą pluć na to, że na przykład taka Sanah nagra inwokację i sprawi, że pan Tadeusz trafi pod strzechy. Snoby zawsze będą chcieli zarekwirować coś dla siebie, zawsze będą chcieli czuć się unikalnymi, wyjątkowymi, elitarnymi. My możemy przeciwdziałać temu tylko w taki sposób, że możemy nie skreślać sztuki, ale odbierać ją na swój własny sposób, co jest, mówię to z własnego doświadczenia, po prostu piękne. I to jest właśnie idealny moment przejścia do tych najpiękniejszych książek dziecięcych, jakie kiedykolwiek czytałem, do tych najpiękniejszych utworów literackich. I nie jest to absolutnie przypadkowe, bo nie będzie chyba dla Was żadną tajemnicą, że Wylinka dokładnie do tych utworów trafia. Trafia na tę półkę, trafia do tych tekstów, które najbardziej mną wstrząsnęły, które najbardziej mnie poruszyły, bo jest to opowieść, która po prostu chwyta za serce. Jest to opowieść, która swą powolnością kreuje niepowtarzalną przygodę. Ja chciałem przeczytać tę książkę szybko, ona ma raptem dwieście pięćdziesiąt stron. Z reguły takie książki łykam w jeden dzień, natomiast z Wylinką spędziłem cztery dni Czytając powoli, delektując się tym, bo nie ma tutaj absolutnie powodu do pośpiechu, wręcz przystosowałem swoje tempo czytania do tempa akcji i nie żałuję, bo niektóre książki właśnie takie są, że chce się z nimi spędzić jak najwięcej czasu. I co się tyczy tych najpiękniejszych książek dla dzieci, Śnieżna siostra Mai Lunde z ilustracjami Lisa Aisato w tłumaczeniu Mileny Skoczko. Była to piękna świąteczna opowieść, w której to odkrywaliśmy tajemnicę, tajemnicę pewnej dziewczynki, tajemnicę pewnego domu, tajemnicę pewnej straty. Była to przepiękna opowieść, o której nie chcę Wam dużo mówić, bo była to historia podnosząca bardzo na duchu i historia, która mnie podniosła na duchu po najgorszym roku mojego życia, po roku, w którym zmarł mój brat, w którym zmarł mój tata i w którym tak naprawdę nic nie miało większego sensu. Była to historia, która pozwoliła mi na nowo poczuć, że żyję i pozwoliła mi bardziej optymistycznie spojrzeć w przyszłość. Kolejną książką dla dzieci, która niezwykle na mnie wpłynęła, była Wyspa na końcu świata Kiran Milut Hargrave w tłumaczeniu Marii Jaszczurowskiej. To opowieść tocząca się na wyspie trędowatych, na wyspie, na której ludzie chorowali i w zasadzie no, nie było zbyt dobrych perspektyw dla ich wyzdrowienia. Natomiast zdarzyło się tak, że z tej wyspy porywano zdrowe dzieci po to, żeby je odseparować od tych chorych dorosłych. Tyle, że główna bohaterka tej książki wcale nie chciała być odseparowana od matki. Ona postanowiła wraz z przyjaciółmi zrobić wszystko, by na tę wyspę wrócić, ponieważ te więzi, ta miłość są ważniejsze od jakiejkolwiek choroby, ponieważ powinno się dawać zawsze wybór. To była też przepiękna opowieść o nadziei, o tym, żeby nigdy się nie poddawać i żeby do końca walczyć o swoje. Poziom emocjonalny tej książki również jest kosmiczny. Kolejna opowieść, którą uważam za jedną z najcudowniejszych książek dla dzieci, Gwiazdkowy Prosiaczek, J K Rowling, tłumaczenie Małgorzata Hesko-Kołodzińska oraz Piotr Budkiewicz. Najnowsza książka J K Rowling dla dzieci, której akcja, podobnie jak w przypadku Śnieżnej Siostry, toczy się w Boże Narodzenie, albowiem to Jack traci swoją ukochaną maskotkę, Daj Prosia, i postanawia zrobić wszystko, żeby go odzyskać. Wyrusza w fantastyczną podróż, byleby odzyskać swoją ukochaną przytulankę. Tyle, że w trakcie tej podróży zrozumie, czym jest dojrzewanie i zrozumie, czym jest strata. W trakcie tej podróży zrozumie ogrom rzeczy, które my jako fani Harry'ego Pottera mogliśmy odkrywać na przestrzeni siedmiu tomów ksiąg o Harrym Potterze właśnie. Tyle, że tutaj mamy jednotomówkę, w której ta dawka emocjonalna jest niesamowita. Znowuż jest to książka, która może nie kończy się jakoś super pozytywnie, natomiast niesie ze sobą nadzieję i niesie ze sobą bardzo, bardzo cenne lekcje. A jakie? Znowuż mogę tylko i wyłącznie polecić, żebyście przekonali się o tym sami. Nie inaczej zresztą było z kolejną książką z mojej listy, Oskar i Pani Róża, Eric Emanuel Schmitt, tłumaczenie Barbara Grzegorzewska.
Tym razem opowieść, która po prostu serce miażdży, bo mamy tutaj do czynienia z chłopcem, który umiera, z chłopcem, który ma do przeżycia całe swoje życie w bardzo krótkim czasie. I on postanawia z tego życia wycisnąć jak najwięcej. Dzięki wsparciu pani Róży on postanawia przeżyć w tym czasie, który mu pozostał, całe swoje życie. Myślę, że ta książka powinna nam wszystkim przypominać, że nasz czas jest ograniczony, a każdy dzień może być ostatnim, bo dzięki temu może dostalibyśmy taką szansę, jaką miał Oskar. Choć strasznie źle brzmi powiedzenie o umierającym chłopcu, że on dostał szansę, natomiast tak jest w istocie. On dzięki tej świadomości zbliżającej się śmierci dostał możliwość zrozumienia i pojęcia pełni piękna życia. I ostatnia na mojej liście książka siedem minut po północy, Patrick Ness na podstawie pomysłu Siobhan Dowd, tłumaczenie Marcin Kiszela. Książka opowiadająca znowuż o chłopcu, choć tutaj można powiedzieć już młodzieńcu, bo chłopiec ma trzynaście lat, który boryka się ze śmiertelną chorobą mamy i nade wszystko boi się chwili, kiedy ta mama umrze. To sprawia, że nawiedzają go potwory, to sprawia, że jego życie przemienia się w istny koszmar. Ta niekończąca się obawa, ten lęk przed utratą najbliższej osoby na świecie sprawia, że chłopiec musi przejść przez bardzo trudną drogę, żeby zrozumieć, zrozumieć coś bardzo, bardzo istotnego. Od pewnego czasu w stu procentach zgadzam się z tym, co ta książka sobą reprezentuje i co ona ze sobą niesie. Tak jak mówię, moje doświadczenia bardzo przykre pomagają mi tak naprawdę pojąć pełnię piękna tej książki i to, jak bardzo jest ona istotna, jak bardzo jest ona warta jakiejkolwiek uwagi. To są książki, które mają nam dać nadzieję, to są książki, które w trudnych okolicznościach mogą przynieść ukojenie. I cieszę się bardzo, bo nie powiem, że to było zaskoczenie, bo dokładnie tego się spodziewałem, ale cieszę się, że Wylinkę Wita Szostaka mogę postawić obok tych wspaniałych książek, tych książek, które zmieniają moje życie jako dorosłego, mimo że są napisane z myślą dla dzieci, bo to podkreśla piękno tego wszystkiego. To, o czym już mówiłem niejednokrotnie, najpiękniejsze książki dla dzieci, najwspanialsze, najlepsze, potrafią również oddziaływać na nas, dorosłych. Dajcie znać, jaka książka z dzieciństwa, czy jaka książka dla dzieci jest waszym zdaniem najlepsza, najbardziej was poruszyła, wskazała wam najpiękniejsze kierunki. I trzymajcie się. Cześć.